To wymagało opanowania nowych umiejętności. Anestezjolodzy nowy sposób znieczulenia, my nowy sposób operowania. Operacje endoskopowe wewnątrz klatki piersiowej są naprawdę niezwykłe. Kiedyś może uda nam się zaprezentować krótki film, ujęcie z tego. W momencie, kiedy wchodzimy endoskopem i narzędziami do środka klatki, znajdujemy się, proszę Państwa, tak jakby w takiej wielkiej jaskini, w której sklepienie stanowią łuki żeber. Dołem widzimy kręgosłup, wykonujemy pewne czynności w obrębie tego kręgosłupa i otrzymujemy wyprostowany kręgosłup z ruchomością, coś, co do tej pory było dla nas naprawdę nieosiągalne. Jest to wielkie wrażenie również dla mnie, jako dla lekarza operującego dotychczas skoliozy klasycznymi sposobami. Dwie rzeczy są kluczowe. Jedna to mała inwazyjność, czyli endoskopowe dojście do kręgosłupa poprzez klatkę piersiową. To szybszy powrót do zdrowia, mniej bólu, mniejsza utrata krwi, dużo lepsze zdrowienie pacjenta. I druga to brak usztywnienia kręgosłupa, to znaczy założenie takich implantów, które pozwalają na ruch kręgosłupa, a przez to na jego normalne funkcjonowanie teraz i w przyszłości w ciągu całego życia.
Obydwie kliniki ortopedii dziecięcej, i pana profesora Kotwickiego, i pana profesora Jóźwiaka, specjalizując się w swoich zakresach, stanowią pierwszą linię umiejętności w kraju. Wykonujemy zabiegi jako jedyni albo jedni z dwóch w zakresie ortopedii dziecięcej. Czy to są zabiegi Paleja, czy to są zabiegi skoliozowe, etc., czy zabiegi w zakresie osób z mózgowym paraliżem dziecięcym.